Kolejna aktualizacja, leaki tego, czego Valve bało się dodać do The Armory Update i masa, masa ciekawostek. Nie będę przypominał o w górze. Lecimy. A więc tak to się prezentuje. Co należy wiedzieć, to to, że mamy tutaj poprawki bugów i jedną dosyć interesującą rzecz, a mianowicie został zmieniony sposób kalkulacji punktów do tego waszego pasa. O co chodzi? Chodzi o to, że ludzie sobie farmili w taki sposób to właśnie punkty, że po prostu chodzili sobie na Dusta dwójka na uproszczonego, rzucali nejdy mołotowe i się szybko zabijali. Na chwilę obecną doszło do takowej zmiany, że możemy zobaczyć, że tylko i wyłącznie z broni, czyli że po prostu musi być pocisk, że się tak wyrażę, żeby on dodawał expa. Także myślę, że dosyć dobra zmiana. No i niby fajnie, niby wszystko spoko, ale już ludzie obeszli. Co myśleliście, że tego ludzie nie obejdą? I teraz to wygląda dokładnie tak samo, tylko zamiast rzucać nejdy naparzają się z digli e, i emek, także jest grubo, dokładnie to samo miejsce. No ale cóż, no ktoś się spodziewał, że ludzie tego nie obejdą. Oczywiście, że obeszli. Co należy jeszcze wiedzieć, to bardzo ciekawy nuke został zrzucony przez Gabe Followera. Możemy zobaczyć on, że dopóki nie otrzymam oficjalnego potwierdzenia, wszystko należy traktować jako plotki i spekulacje. Twórcy C S A dwa odłożyli część zawartości, która nie była jeszcze gotowa. Oprócz naklejek, breloków i skórek, które miała być przynajmniej kapsuła z nowymi łatami agentów, czyli jakby patchami w dużym skrócie, i rotacja map z kilkoma mapami społecznościowymi i oficjalnymi przeglądami map. Nie tylko jedną w tym wyścigu zbrojeń. Więcej zawartości, która nie jest tylko chwytaniem kasy. Więc to jest dla nas bardzo ciekawy statement. Z drugiej strony Valve podjął dosyć mocną decyzję, bo faktycznie opinie o tym update'cie są jakie są, że na ogół jest to jeden wielki skok na kasę, że dostaliśmy w sumie tak na dobrą sprawę głównie rzeczy, że się tak wyrażę, naokoło, takie kontentowe, a nie czysto grywalne, więc warto sobie też o tym powiedzieć, że tak to się jednak odbiło, więc Valve tutaj podjęło mocną decyzję. Stój przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za osiem groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo A W P albo M cztery. A gdzie takie cuda? Ano na C S G O Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote i dziesięć groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Z drugiej strony można popatrzeć na to z tej perspektywy, że Valve poniekąd musiało się spieszyć, by takowy update dodać, bo jeżeli coś nie było dopracowane, coś nie było dopięte na ostatni guzik, to co stało na przeszkodzie, żeby to dodać tydzień później, albo kilka dni później, albo miesiąc później? No właśnie, to jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Tak czy siak, należy się zastanowić, co to faktycznie może być z tymi dodatkowymi to właśnie elementami, czy ja w jakiś sposób patche do agentów mogą w jakiś sposób wpłynąć, to może być dosyć interesujące, jeżeli chodzi o market oczywiście. No i jeżeli chodzi o rotację map, to czyżby coś tutaj z tym overpassem się może działo, mamy nową kolekcję, więc wszystko by się wkładało, składało w całość. Jakieś leaki o trainie, co wam pokazywałem wczoraj. No, robi się dosyć ciekawie i wszystko wskazuje na to, że jeszcze możemy liczyć na jakiś duży update, bo z naszej perspektywy, kiedy mamy rotację w puli map, no to to już jest duży update, więc na coś takiego myślę, że gdzieś tam liczyć możemy. Co należy jeszcze sobie powiedzieć, to to, że doszła dosyć ciekawa funkcjonalność, a mianowicie, że teraz, kiedy po prostu wchodzimy na trening, można de facto sobie zinspektować każdy nóż, który się tylko i wyłącznie chce. Wystarczy, że się wyrzuci, następnie w konsolkę się wpisze te, te komendy, na oczywiście wszystko na S V Cheatsach już możemy zobaczyć, że wygląda to w totalnie inny sposób, kiedy się go podnosi. W związku z czym jest to ciekawa sprawa, bo dawniej trzeba się bawić w jakieś serwery społeczności, et cetera. A teraz nic prostszego, kilka komend i wszystko bangla, więc myślę, że update na plus. Poniekąd, co jeszcze należy powiedzieć, to to, że tutaj zmienił się F A Q, jeżeli chodzi o C S dwa Armory Pass. Zapytasz, co to jest, otóż jak sobie wejdziemy w aktualności, wejdziemy sobie w stronę tego update'u, e, dokładnie w, czysto w stronę tego update'u, to na samym końcu mamy F A Q, czyli Frequently Asked Questions, czyli najczęściej zadawane pytania. I co możemy zobaczyć? To zmieniło się tutaj to, że teraz do pytania zostało dodane, czy w jakiś sposób właśnie przepustki mogą zostać przekazane na inne konta, bo wcześniej czegoś takiego nie było. Wcześniej było tylko mówione o tym, że czy można je sprzedać na community markecie, albo czy można je wymienić po prostu w trade'zie. A tutaj doszło coś takiego jeszcze jak gifted, czyli że w jakiś sposób można komuś podarować taką to właśnie przepustkę, co byłoby dosyć ciekawym e, sposobem. Myślę, że po pierwsze przekazywanie jakiejś to właśnie, e, czy to kasy, czy to właśnie takiego to właśnie, e, to właśnie pa-, pasa. Myślę, że ludzie by z tego w jakiś sposób korzystali. To możemy zobaczyć, że odpowiedź jest, że nie na wszystkie. W związku z czym nie da się. Więc pytanie, czemu by to dodali? Czy to jest po prostu jakieś po prostu chcieli, żeby językowo to fajnie wyglądało, czy coś tutaj się za tym kryje? No ale na, czy siak na chwilę obecną możemy zobaczyć, że nie można takich rzeczy to właśnie giftować. Co jeszcze należy powiedzieć, to zostało przez Tora podliczone, ile kosztuje jeden konkretny przedmiot w tym oto i karnecie. I co należy nam zwrócić uwagę, to to, że na chwilę obecną ten karnet kosztuje sześćdziesiąt jeden złotych, więc zaokrąglimy sobie do sześćdziesięciu. Mamy czterdzieści gwiazdek, w związku z czym też mamy tutaj dolary, więc wszystko, co tutaj widzicie, liczcie sobie razy cztery mniej więcej i będziecie mieli cenę w złotówkach. No i lecąc po kolei, mamy czterdzieści złotych, powiedzmy sobie okolice piątki, okolice szóstki, trzy dwadzieścia licząc dokładnie i tutaj powiedzmy to sobie złoty sześćdziesiąt. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, zobaczymy, jak to na początku będzie, kiedy te przedmioty zaleją market. Wtedy nie, że jestem przekonany, ale daję dość dużą dozę prawdopodobieństwa na to, że przynajmniej skrzynka albo niektóre skiny będą dużo, dużo droższe na początku, a później ta cena wiadomo będzie sobie spadała. Więc tutaj zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No takie wyliczenia myślę, że są dla nas dosyć interesujące, żeby wiedzieć, jak to mniej więcej wygląda i sobie też dla takiego uzmysłowienia łatwiej na to popatrzeć. Przykładowo, kiedy pakujesz się w skrzynki, no to zastanów się z tej perspektywy, czy według Ciebie jest szansa, że kiedy ten przedmiot zejdzie z tego trade bana, na którym go teraz masz, no to czy będziesz mógł go sprzedać za przynajmniej trzy dwadzieścia plus prowizja, czyli za jakieś, nie wiem, trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt, coś takiego. I trzeba sobie z tego zdać, zadać sobie takie pytanie, jeżeli uważasz, że tak, jak najbardziej będzie kosztował więcej, no to może opłaca się to farmić, a być może opłaca się odbijać inne przedmioty. Więc tak sobie po prostu na to popatrz. I przestrzegam też, bo zauważyłem, że teraz bardzo chodliwy temat i nagrywanie filmu pod tytułem co wymieniać za przepustkę stało się dosyć popularnym filmem i oczywiście są lepsze, są gorsze, nie oglądałem wszystkich, ale zauważyłem, że u niektórych twórców y, pokuszą się, kuszą się o takie stwierdzenie, że idźcie w skrzynkę, to jest gwarancja y, zwrotu, to jest gwarancja zysku. I co, jeżeli ja sobie taką skrzynkę, drogi twórco, odbiorę i następnie będę chciał sprzedać na markecie i będzie kosztowała mniej niżeli to właśnie trzy dwadzieścia, może nawet będzie kosztowała trzy dwadzieścia, ale prowizja mi to zabierze, to czy ty jesteś tym gwarantem, który mi odda tą różnicę? Bo jestem tego bardzo, bardzo ciekawy, więc uważajmy po prostu na słowa, co się mówi i tak dalej. Kolejna statystyka jest dosyć ciekawa. Wczoraj wam prezentowałem, ile to danych przedmiotów zostało już odebranych, dane oczywiście z FlowDB. Należy sobie zwrócić uwagę na to, że bardzo wzrosła jakby popyt na te to właśnie A W P-ki, z tego powodu, że wcześniej odebrano ich cztery, teraz mamy dwadzieścia dwa takowe, więc tutaj ten, tutaj się dosyć mocno zwiększył supply takowych to właśnie przedmiotów.
No, podobnie zresztą jak chodzi o Digla, wcześniej dwa tysiące, teraz pięć tysięcy, więc możemy zobaczyć, że ludzie poniekąd się na to rzucili. Niektórzy już ogarnęli, jak te pasy się te punkty zarabia, niektórzy te punkty sobie zarobili, no i w taki, a nie inny sposób je wymienili, więc myślę, że jest to dla nas dosyć ciekawa statystyka i jestem ciekawy, jak to dalej będzie się prezentowało, bo póki co ta A W P wygląda na dosyć mocnego underdoga, na zasadzie przedmiotu, o którym każdy mówi, że gówno, nikt go nie chce, no ale koniec końców skończy się tak, że będzie ich bardzo, bardzo mało, a ktoś jednak będzie je chciał. Może tak być. Nie mówię, że tak będzie, ale widzę w tym potencjał po prostu jako tako. W plikach gry znaleziono takie, a nie inne informacje o tym, że będzie w jakiś sposób kolejnych, w kolejnym update'cie C S dwa y, lokalizował właśnie to, skąd jesteście. W sensie, że po prostu będzie, będzie to jakoś znaczące. Na podstawie tych plików gry można dojść do takich to właśnie wniosków. Gay Follower powiedział, że dostał oficjalne potwierdzenie, że to się będzie znajdowało, więc jest to dla mnie dosyć, dosyć ciekawe, czy w jakiś sposób teraz będziemy profilowani. I z jednej strony okej, ale do czego to w sumie jakby służy, że co, że to będzie wpływało na to, do jakich serwerów dołączacie i tak to działa dosyć dobrze, że dołączacie do tych najlepszych serwerów, żeby było optymalizowane po jak najlepszym pingu. Nie wywala raczej do tego, że sobie siedzicie w Polsce i nagle nie gracie na jakichś australijskich serwerach czy czegoś takiego. Więc ciekawe, co to w sumie jakby na dłuższą metę może zmieniać i ciekawe, czy w jakiś sposób e, będzie to dalej rozwijane, bo w tym można pójść do tego, że jak masz na przykład ten ranking, no to że przy każdym na przykład też była flaga kraju, z którego jest, na przykład jest w Fortnite, więc może to jest coś w, tym, w ten deseń, no ale zobaczymy. Oczywiście komentarze do waszej dyspozycji, przypominam. E, ludzie zaczęli bardzo memować z tego to właśnie charma do e, odłączania tych to właśnie zawieszek, z tego powodu, że Valve, no kurde, to jest funkcjonalność, która mogła być totalnie za friko, no ale Valve sobie jeszcze na tym kasę sko- skosiło. No i ludzie memują, że za niedługo też będzie właśnie to dodanie, że za dziesięć euro będziesz mógł sobie kupić Wakneta, e, anti-cheata, że będziesz miał po prostu anti-cheata, albo że będziesz miał F P S boosta też za jakąś opłatę. Oczywiście są to memy i oczywiście nic takiego raczej nie wejdzie, ale raz na jakiś czas można się uśmiechnąć. E, no, bo czemu też nie. Łapka w górę, trzymaj się, strzała.